Three, two, one.
Start. pięć lewy. trzy prawy, ciasny. pięć lewy, sto. pięć prawy. trzy lewy. cztery prawy. pięć prawy. pięć lewy, osiemdziesiąt. sześć prawy. sześć lewy, otwarty, sto pięćdziesiąt. sześć lewy. trzy prawy. cztery lewy. sześć prawy, sto pięćdziesiąt. pięć lewy, prawą, sto. cztery lewy. pięć prawy. pięć lewy. pięć prawy. cztery lewy, otwarty, na mostek. pięć lewy. sześć prawy do przez szczyt, do z uwagą. trzy lewy. pięć lewy do z uwagą. cztery prawy. Przez szczyt osiemdziesiąt. sześć lewy. cztery prawy. trzy lewy. pięć lewy. pięć prawy. Z uwagą i pięć prawy, sto dwadzieścia. sześć prawy. pięć lewy, ciasny. Lewą. I przez szczyt, sześć lewy. cztery prawy. sześć lewy, sto. Hopa. sześć lewy do z uwagą. Przez szczyt i cztery prawy, ciasny. dwa lewy. Do mety stop.